Siema, mamy nowy dzień. Poniedziałek dwudziestego drugiego czerwca dzisiaj jest. Bardzo się poprawiła pogoda, już nie ma mgły, mimo że rano była. No my lecimy teraz na pocztę, żeby wysłać paczki, troszkę później się wyrobiliśmy niż myśleliśmy.
I tak szybciej, bo w poniedziałek wysyłasz, a nie w środę.
Potem... Znaczy teraz się troszkę zmieniły terminy wysyłek, bo zazwyczaj wysyłam w środę, a teraz, teraz musimy sobie to na nowo poukładać, bo troszkę nam się pozmienia.
No tak.
E, potem obiad jakiś na mieście, zakupy i dzień się skończy.
Zakupy. No jeszcze film zmontować. No. Taki.
Ale jesteśmy zarobieni.
Cały czas. Ale to tak się wydaje na filmach, że nic się przecież nie robi, nie?
No wszystko, kurczę, zajmuje tyle czasu. Nawet jakby człowiek pomyślał, o kurde, jaka łatwa robota, to i tak czasowo zabiera i doba jest taka krótka.
Czas. Ciągle czasu brakuje.
Także mamy godzinę siedemnastą, dopiero lecimy na pocztę, żeby nadać paczki, odebrać paczki, które ma, mają być do nas. No a dalej to zobaczymy i wam pokażemy co i jak, albo pokażemy wam dopiero jutro.
Już dwa tygodnie się szlajamy tu, nie?
No, i jeszcze trochę zostaniemy.
Jednokierunkowe wszystko. Ta aleja jest piękna. Taka normalnie jak z obrazka.
Wyszliśmy z poczty, ale akcja była na poczcie <laughs> gruba. Mamy taką ulubioną panią, ona jest tak sympatyczna i taka bezproblemowa.
Pani Justyna w Mielnie na poczcie.
E, ale przyszedł facet, odebrał przesyłkę, otworzył tą przesyłkę i uznał, że jest za mało produktów w środku, więc powinien mieć jeszcze dwie takie same przesyłki. Pani mu tu próbowała wytłumaczyć, że jakby jest list przewozowy, to do każdej przesyłki jest osobno, bo to tak działa. Czy przesyłki, czy list przewozowy. Nie możesz sobie nadać jednego listu przewozowego i trzy przesyłki, no bo skąd poczta ma wiedzieć, że ta druga, trzecia paczka jest twoja? No nie dał sobie przegadać, darł się na nią, wyzywał ją, <laughs> że poczta jest taka siaka owaka. W końcu się ja odezwałam. Ten się wrzucał do mnie.
Zaczął się rzucać do Magdy, no to wystartowałem ja do niego. O mało nie dostał...
Marek jakby starł.
No.
No ale tak czy siak pozbyliśmy się gościa dzięki temu.
A ja sobie nie dam. Ja taki jestem, że jestem po prostu, jak to mówią na mnie, gbur, no i trudno.
Kawał chama, reszta dziada, ale... Yy, czekajcie, uciekaj, Mania. Po pierwsze my wiemy, że ten pan nie miał racji, bo to była po prostu absurdalna sytuacja. Po prostu nie, nie znają się ludzie czasami na, na odbieraniu przesyłek.
Obraził... Ta. A najgorsze, że przyjeżdżają nad morze i zachowują się jak chamy.
I rzucają się do ludzi.
Bez kultury. Rzucają się do pracowników czy poczty, czy Biedronki. To są tylko ludzie. To nie są roboty.
No, trzeba doceniać ludzi, bo oni też ciężko pracują.
A to jest, a to jest takie chamstwo, chamuwa totalna. Przyjdzie i jebie babę, przepraszam, rzeknę, kobietę Z góry na dół, miesza z błotem, jakby była śmieciem. A to jest tylko człowiek. A potem zaczął się do Magdy rzucać.
No, my...
Także je obraził jedną kobietę, drugą kobietę i zaczął do mnie skakać. No Boże mój.
Ja już widziałam, że pani ma dość, dlatego się odezwałam. Myślałam, że facetowi przegadam, a okazało się, że to taki typ, że nie przegadasz. A jednak my sprzedajemy w internecie, to sobie się wytłumaczę mu sytuację. No gdzie tam?
Mhm.
Nie dało się mu wytłumaczyć.
Burak. Szkoda, że go nie nagrałem.
A my tak nie lubimy takich sytuacji. Tak samo nie lubimy, jak wchodzimy do Biedronki i nagle przyjdzie ktoś, kto ustawi się w kolejce i o, możemy otworzyć jeszcze jedną kasę?
Nie, nie. Drze, drze ryja i kasę proszę otworzyć następną.
Bo on się śpieszy. No kurde, każdy się śpieszy.
A stoi minutę przy kasie.
Tak mi się nie podoba, jak się nie szanuje ludzi, którzy pracują w supermarketach i różnych takich, bo to jest po prostu chamstwo.
No.
Chamstwo po prostu.
Chamstwo.
Kilka osób pisało nam, że w Mielnie jest taka knajpa naprzeciwko Polo Marketu, która nazywa się Pokusa i podobno tam mają bardzo dobre obiady za niskie ceny, więc idziemy sprawdzić, czy faktycznie tak jest i wam coś nie coś nagramy, żeby wam potwierdzić, czy jest
I tanio. Tam po dziesięć to z czymś za obiad, nie?
od dziesięciu, no zależy jaki obiad, więc sprawdzimy ceny, jakość i podzielimy się opinią.
No. No, tak idziemy żreć. Ale fajne. Superanckie. O, jest cennik. No i ekstra. I co my tu mamy? Drugie danie obiadowe z frytkami piętnaście dziewięćdziesiąt, schabowy z ziemniakami i surówką dziesięć dziewięćdziesiąt. Filet z kurczaka jedenaście. Ty tanio, tanio. A ktoś tak wielce krzyczał, że nad morzem tak drogo. No zależy, jak ktoś idzie do pięciogwiazdkowego, czy jakiegoś tam z gwiazdką Michelin. No to...
Nawet obiady, śniadania mają.
No co ty, patrz, pomidorowa, sześć zeta.
No śniadania mają. Zupy, śniadania.
Widzisz, a tam była jaka ogórkowa za trzy dychy? Na Paragonie mieli?
Nie rybna.
To była rybna? Nieważne. Zupa to zupa.
Dobra, idziemy. O, nawet karkówkę mają. Ty lubisz karkówkę?
No dobra, ale to jest yy, cały obiad tyle kosztuje.
Tak, karkówka, frytki, surówka, czas przypikowy.
Czad. To co jemy?
No chyba ty karkówkę.
Hmm. No nie wiem, ja wolałbym sam zrobić karkówkę. Nie jestem pewien, wolałbym tutaj zjeść albo schabowy, albo filet z kurczaka.
No dobra, no. No dobra, no to tak.
Także z ryb lubię najbardziej filety. To jest to, wiesz, znane hasło. Chodź, idziemy amciać.
Tylko gotówka.
Madzia poleciała po pieniądze do kampera, bo tutaj nie można płacić kartą. Trzeba mieć gotówkę, także pamiętajcie, kasa w kieszeni, nie karta. No tak tu jest, to chyba przez epidemię. Szybko, szybko. I tak tu fajnie i bardzo tanio. Siadamy pod dziewiątką i czekamy na swoje żarełko. Fajnie tu. Nie? Tak spoko.
Z widokiem na kampera.
No, dlatego chcę się tam przesiąść później.
Aha.
Tylko na razie czekamy na obiadek, więc...
Z Instagrama.
Tak, w kubkach takich jak nasze mamy w kamperze.
Ale pamiętasz, jak ja długo szukałam tych kubków w internecie?
No.
Bo nie były modne, potem były wysyp we wszystkich markach zarówno.
Widziałaś tam dezynfekcja przy wejściu rąk. Fajnie. Tutaj masz sztućce opakowane, jednorazowe.
Aha.
No spoko, spoko. Może nie jest to jakaś tam ekskluzyw, elitarna knajpa, ale no.
Luksus? Ale my nie potrzebujemy.
W ubikacji tak samo się odda. Czy będzie za sto pięćdziesiąt, czy za piętnaście. No i mamy obiadki. Ja mam schabowy za dziesięć dziewięćdziesiąt, a Madzia ma taki duży ta...
Ty masz za jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć, a ja...
No nie, ja mam tańszy.
Nie. No to już pogubiłam.
Tak, ja mam tańszy zestaw. Dlatego mówiłem, bierz paragony, a nie.
Marek mówi, że nie mogę nagrywać takich rzeczy, bo nie biorę paragonów.
No właśnie.
Z lemoniadą zapłaciliśmy trzydzieści sześć złotych.
No i... Dobra, a Madzia ma co? Pierś z kurczaka.
Ziemniaczki i ten.
No, lemoniada jest mega. Taka fajna, kwaśna. Przesiadamy się na taras. I wrócimy zaraz.
Z widokiem na kamper.
No tak, a tu mamy naszego kamperka. Z solarami, które miały niby odpaść od razu przy pierwszym wietrze. I jak Madzia obiadek?
Smakuje mi, jest bardzo dobry.
Dobry?
Mhm, jak u mamy.
Po- polecasz?
Ziemniaczki są pyszne. Polecam.
<laughs>
Mogę polecić, tak. Mi smakuje.
Dobry. No, tylko malizną mi trochę ten, ale jest spoko.
Ale ja ci oddam trochę ziemniaczków. Nie ma problemu.
Aha, no za, dla mnie za mało ziemniaczków.
Polak głodny, Polak zły, a teraz zadowolony, bo pojedzony.
Tak, już jest dobrze.
Było smacznie i
Ale jak sobie pojadłem. Myślałem, że nie pojem takimi małymi ziemniaczkami, ale...
pojadł sobie. Ja też sobie pojadłam, więc jesteśmy zadowoleni.
No, jestem pełny. Także polecamy tą, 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 jak to się nazywało? Pypy Pokusa.
Pokusa.
I popatrz, w samym Mielnie, w samym prawie że centrum.
No.
I można tanio zjeść.
Naprzeciwko Polo Marketu.
I jeszcze ważna rzecz, dzisiaj jest poniedziałek, a od poniedziałku tu jesteśmy. Dwa tygodnie już jesteśmy w Mielnie.
Nie znudziło nam się jeszcze?
Nie. I nigdzie żeśmy jeszcze nie bulili za jakieś parkingi czy cokolwiek. Dwa tygodnie.
Zobaczcie, jaki fajny na kampera by był do przerobienia.
Jaki długi. Volkswagen Crafter.
Taki mamy kiedyśjszy plan, żeby takiego zrobić, jak nasz kamper wyzionie ducha, ale mamy nadzieję, że nie prędko.
Ale kiedyś, kiedyś.
Chociaż kusi nas, żeby zbudować samemu kampera. Dzisiaj tak dla odmiany nockę spędzimy nie nad morzem, a nad jeziorem, bo Mielno ma ten luksus, że ma dostęp do morza i do jeziora. Fajnie, super.
Jezioro Jamno. I parking, patrz jaki to jest wielki. Kurna.
Dziura. Dobra, przejechałeś. No, jeziorko widać tam.
No i tu taka miejscóweczka jest. Patrz jakie tu są stateczki. O kurde, ale czad.
No, jakie duże.
A to jest chyba jakaś ścieżka, nie?
Wow. Chyba tak.
Tam koszalin widać w tle. Jakaś ścieżka rowerowa.
No i tutaj jest pokazane to miejsce. Tu mamy Morze Bałtyckie, tutaj jezioro i to jest taki wąski kawałek. Zazwyczaj jesteśmy tutaj na plaży, a teraz jesteśmy nad jeziorem dla odmiany.
Motorówka, sauna, jacuzzi. Czyli Marka, stój tam.
Czyli to nie są y, statki, tylko jednostka pływająca.
I tu, tutaj masz stronę internetową, z tej strony i numer telefonu, jak to wygląda, jak to ten, nie?
Hm. Jakby ktoś potrzebował, posunę się. Tak to wygląda.
Madzia montuje film.
Dzień doberek. W takim miejscu nad jeziorem, proszę Państwa, dzisiaj jesteśmy, a nie nad morzem. Też mi się wydaje, że tego wczoraj nie było. Co to jest? Pociąg? Miejski Zakład Komunikacji.
Zakład komunikacji. Jakiś tramwaj, pociąg.
Czyli chyba pociąg. Ale jazda.
A nie, to łódka jakaś. To jest, to jest łódka.
A łódka.
Tylko to jest taki wodny ten.
W ogóle to gdzie my jesteśmy? Wczoraj tu nie byliśmy.
Are the remnants of this love.
Znowu umówiliśmy się na wykrywacz z Mariuszem, ale nie tak wcześnie jak ostatnio, było o siódmej rano. I jesteśmy na plaży w Mielnie. Zobaczymy, czy coś będzie.
In a cold night, emptiness haunted me. I saw a light, but it was too dark for me. I heard you calling, I saw your sleepless face and I fell hard.
Chłopaki chcą dotrzeć tutaj na promenadę, czy jak to się nazywa, żeby tutaj pod spodem poszukać. Ale widzę, że idzie im to bardzo <laughs> wolno i są dopiero przy tamtym wejściu. Więc nie wiem, o której godzinie będą tutaj. Czy w ogóle tutaj można coś znaleźć, ale skoro tam utknęli, to chyba jest dobrze. Ja? Piłkę znalazłam se.
Co ty?
A ty?
Dwa zeta tylko. I dwa kapsle.
Aha, dwa zeta, zawsze dwa zeta, a ty?
Też dwa złote.
I kapsle. I dinozaura.
Ojej.
Na parking już mamy.
I, di i dinozaura takiego.
Czyli słabe zbiory, proszę panów. Wstyd mi za was.
Oj tam, oj tam, fajna piłka. Co z nią zrobisz?
No. No nie wiem, wzięłam, że...
A to jest plażówka taka.
Wzięłam, że do sesji.
A no.
Jakiś...
Czyli ty i piłka i nic więcej.
I ty.
Yeah.
I fotografer.
No, chodzi o to, że ty na zdjęcie i piłka, nic więcej, żadnych ciuchów.
No.
Shooting at the demons in your dreams, making them more fun. Yeah. And if you wanna run away from the mess you've Yeah, I'll be there to save the day. I'll be your rising sun.
Na ile bije?
Na dwadzieścia dziewięć, trzydzieści cztery.
No to coś może być. Sito zostawiłem tam. O, kapsel.
No, szybko znalezione.
<laughs> No.
No sorry.
Trzeba podnieść, bo później bije wszędzie. Daj, do wyrzucenia.
Ładnie.
I can't pretend it, can't pretend, oh no. Whoa.
Dzisiaj założyli takie tabliczki, bo już na dniach będą wakacje, więc ludzie się zjadą i trzeba informować, że dwa metry odległości. No nie wiem, czy to będzie tutaj zachowywane, raczej nie. Dwa metry.
Aha, dwa metry. <laughs>
To nie są dwa metry, a my, my możemy sobie być, bo mieszkamy razem, nie?
Chodź tu. Tak, bo my rodzina.
No, my jesteśmy jak rodzina.
Jak?
Jak rodzina.
Rodzina.
Rodzina. Jak rodzina.
No. To jak ktoś pisał, o, jak to tak na kocią łapę, moglibyście zalegalizować to. A tak, ktoś tak pisał.
Tak, to ktoś pisał? Aha.
I tam cwaniakował, nie?
Bo, ale kocia łapa jest yy, Milusia.
A... Milusia. Ale co to kogo obchodzi, jak kto żyje?
Jakie to ma znaczenie? Powiedzcie mi, poza prawnym jakimś takim powiązaniem.
Bo niektórzy mają taką mentalność, że jak już wiesz, masz papier, to już jest fajnie.
To już jest ten ktoś twój na zawsze.
Tak.
Nie macie takiej pewności, nigdy.
Nigdy. Nikt wam tego nie da. A, dobra, szkoda gadać. Ale zobacz, jakby, jakby tak ktoś sobie to wbił w nogę. To jest rozdarta puszka i tak stawiona w ziemi.
No.
Jakby specjalnie.
Ktoś nie miał mózgu.
No, ktoś to specjalnie zrobił.
No dobra, to jak już się chwalisz, to pokaż wszystko, co masz.
Adopcja dzisiaj była zwierząt bezdomnych.
Ja kapsle powyrzucałem. Już miałem dość noszenia po kieszeniach. Miałem tyle kapsli, że szok.
To ja też nie, nie zbieram wszystkich, bo przecież...
A ile Madzi oddałem?
O, a to co? Aha. Obroka wezmę se.
Weź sobie.
A ja bloki powyrzucałem. Czemu mówiłeś, że nie, jeszcze chcesz?
Bo ja mam mało broków.
A nie, tak, tak lekko licząc to z kapsli to z pięćdziesiąt było dzisiaj.
No, u mnie tak samo.
I ten, i, i nie zarobiliśmy dzisiaj zbyt wiele.
<laughs>
<laughs> cztery złote sześć groszy.
No,
Zawsze coś.
Za, ale czekaj, co?
zawsze tak.
Marek znalazł
Nie, leży.
No i co, ja mam różaniec jakiś taki.
i też cztery złote.
No, nie, dwa złote mam tu. I pierdółki takie, no i pełno kapsli było. U mnie nic, u mnie słabo.
Can't pretend it. I can't pretend it don't feel. I can't pretend it don't feel right. No, no, I can't pretend it. I can't pretend it don't feel. I can't pretend it don't feel right.